Dzień dobry bardzo! O, to tu już nikogo nie ma, popatrz, pusto. Ty. Pojechali wszyscy. Prawie. Ej. Tylko my tu jesteśmy? Nie no. Popatrz, popatrz. Większość już pojechała. Wiecie, stoi umyty? Gówno nie umyty. No nic, no, na co możesz liczyć? Umiesz liczyć? Licz na siebie. Twoje szczęście. Nie muszę chyba dokończyć, nie? Dobra, ja mam 7 minut na wypakowanie się. Tak więc wiesz, jak jest. O, teraz możemy sobie pogadać. No, plan był taki, że ładujemy, znaczy w poniedziałek dzisiaj biorę naczepę, przyjeżdżam tutaj, to jest od nas firmy 3 km, zamieniam ją, przywożę na bazę, biorę niskospodłosiówkę swoją i ładuję u nas 5 palet proszku jakiegoś i przyjeżdżam tu z powrotem. Rozładowuję i jedziemy na prawdziwy załadunek, znaczy na ten załadunek, którym dalej pojedziemy. No i przyjeżdżam ja rano do pracy, a się okazało, że kolega już pojechał zamienić naczepę. A mi zostało tylko te 5 palet tu przywieźć, co mnie bardzo cieszy, bo zaoszczędziłem trochę czasu. A teraz jedziemy po agregaty, gdzie wiecie, dwa rozładunki, ale co najlepsze, jeden w Lipsku jutro, a drugi pojutrze w Berlinie. Tak więc nie ma gonitwy, nie ma spiniania dupy. Tyle, że jest załadunek 6 tajli, części. A mnie dysk mi znowu chyba wypadł, albo ja nie wiem, co się stanęło. Prawda jest taka, że... Czekaj, gdzie się wyjeżdża? Tu jest zamknięte, tu się wyjedzie. Prawda jest taka, że źle mi jest. Teraz niech otwierają furtkę i my wyjeżdżamy stąd. Ale kurde, kiedyś lepiej było, wiecie, wjazdów było więcej i tak dalej, i tak dalej.
No ale nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Dobra, co jest, panie Karolu? Otwieraj pan bramę. Tak się cieszyłem. To cały plan psu, wiecie gdzie? Nie trzeba chyba na głos mówić, co? No, powiem wam, masakra, nie? Się okazało, że to, co miałem ładować, przesunęli na 14. A że jest 9, to jeszcze trzeba pańszczyznę odwalić. Oj, ja wam powiem, że naprawdę już nie tylko plecy mnie bolą, ale wszystko mnie boli. Jestem zły jak cholera. Oj, ludzie, powiem wam, tragedia, nie? Jadę teraz na załadunek. Ach. Później jadę zrzucić, wrócę się z powrotem. Jeszcze na bazę przyjechać i jechać rozładować. Dosłownie wyjeżdżam z bramy. Już jestem w tej drugiej firmie. No ale nie no, trzeba ekstra przyjechać. Ach. Ja może się odezwę później, bo jak na razie jestem bardzo w nie humorze. Jestem strasznie zniesmaczony i naprawdę zły. Bardzo zły bym rzekł, tak więc odezwę się może później, bo teraz to mnie nerwy zżerają.
Fester Blitzer. 500 Meter.
Ej, i gotowe. Ale ciąg wrażenie to jeszcze nie koniec. Ja jechałem, tu macie naszą bazę, nie? Ja jechałem rozładować. Tu przyjechałem ekstra, żeby ciężarówkę rozładować. Tu po prawej, widzisz ten magazyn po prawej? Pokażę, jakbyś nie widział. Dokładnie tu rozładowywałem, czyli wyobraź sobie, jak daleko to było. No ale zrobiłem, jadę. I co najlepsze, mieliśmy mieć dwie zrzutki, nie? Jedną pod Lipskiem i jedną koło Berlina. Tą spod Lipska przesunęli na 14. A teraz dowiedziałem się, że odwołali, że tu już pojechało w piątek. <laughs> Dobre czy dobre? Mamy tylko Berlin na środę, a dzisiaj, przypominam, jest poniedziałek. No ale jak dobrze wiecie, spróbujemy jutro po południu rozładować, nie? Wszystko się może zdarzyć. Tymczasem jedziemy najpierw na załadunek. To najważniejsze. No moi drodzy, wyjeżdżamy w końcu. Się też zeszło, to ci wyjaśnię. Mamy do celu, żeby was nie skłamać, ej, prawie 900 km. Czyli jest co robić. Nie wiem, ile dzisiaj ujadę. Plan był stówka. Plan był stówka. I muszę zobaczyć, może na szósteczkę wjedziemy. Na szósteczkę wjechać by było najoptymalniej, wiecie?
Na szósteczkę wjechać by było optymalnie. Tyle być może gdzieś pod cel jutro dojechał, ale czy to jest ważne? Czy to jest ważne? No jedź. To nie jest ważne i tak zrzutka pojutrze, tak więc jadę i patrzę, co się dzieje po prostu, wiecie? Kurde, chciałem wam piękne widoki pokazać i zasłoniła góra tam w oddali. No tutaj też można z tej strony popatrzeć, tak śmiesznie, nie? Jakby taki pas tutaj trawa, wszystko fajnie, a tam jeszcze piękna biała zima. Elegancko, ale tu już powinno być to widać? Jest. Ma i zima swoje uroki. Co by nie mówić. Mamy to. Mamy 200 tysięcy na budziku. Udało się. Pięknie. I teraz jedziemy, kurczę. Patrz, jaka pogoda. Tu plus 3, a na dworze tak naprawdę minus 3, wiesz? No ale do cela prawie 800. Przed chwilą ruszyłem, tak więc lipy nie ma. Zimno jest. A my śmigamy, śmigamy. Słyszymy się gdzieś po drodze, może się coś ciekawego wydarzy, nie wiem. Wygramy, znajdziemy może $1 000 000 gdzieś na parkingu. Kto wie, kto wie.
Dein Steuerberater ist nicht.
Patrzcie, jak nas wita poranek. Kurczę. Ale jest mróz, mróz jak cholera. Przepraszam za brudne szyby, ale co zrobię, jak nic nie zrobię, zamarza mi płyn na szybach. Taka to właśnie oto sytuacja, rewelacja dzisiejszego poranka. Hej, witam was serdecznie. Kurczę, co tu się dzieje? Minus 11 mamy, nie? Kurde, mnie zgięło, mam... O, dysk mi wypadł, wiecie? Jest strasznie ciężko mi się ruszyć. Wszystko jest ok. Dobrze, oj, tak zwiniemy. Bo ja nie lubię, jak mi... A to cały może być ubrudzony, wiecie. Kurde, strasznie mnie plecy bolą, no ale nic. Teraz pokręcę trochę filmu, poskładam i tyle. Spójrzmy, patrzcie, jak oponka. Jest naprawdę prawdziwa zima, minus 11. Wszystko zamarzane, nie? A trzeba popatrzeć, czy z oponami wszystko ok, wszystko ok. Tutaj gitara. Tak więc nie najgorzej. O.
Siodło jakieś spięte, ja idę. Posklejam dla was film i jedziemy dalej. Oj, dobra. Ruszy? Musi ruszyć. Czy nie ruszy? Ruszy. Ruszamy z tego jakże to zimowego miejsca. Kurczę, ciężko mi ruszyć, bo nie widzę nic w lusterku, wiesz? A nie widzę nic w lusterku, bo brudne, a nie było jak umyć. Tak więc, co wam powiem, pięknie słońce świeci, no ale zima. Zima. Coś za coś, tak? Dobra, jadę ostatnie 4,5, nie wiem, zatankowuję dzisiaj albo jutro, żeby później się rozejrzeć, ale myślę, że zrobię to dopiero jutro. Nie no, tego nie umiem bez komentarza zostawić. Choć szyba brudna, ja wiem. To widok piękny. Kurde, ci to musieli mieć tu niemało opady śniegu, nie? W sumie tu nie ma dużo śniegu, jest mróz jak cholera, -6 dalej, nie? No ale no nie mogę wam tego nie pokazać, no bo to co to by było? Gdybym wam tego nie pokazał, czekaj, trzeba trochę prędkość zgubić. Byłoby to nieciekawie. No ale cieszę się, to są właśnie uroki podróżowania. Choć ostatnimi czasy za daleko nie jeździmy, no ale nic. Jest pięknie, co? Jest pięknie, już sobie tankpola znalazłem. Już wiem, gdzie zatankuję, tak więc wszystko się klei. Siema. <clears throat> Witam, witam. Ruszamy. A, siodło spięte, ale patrz tu. To się zdziwisz, świecą światełka, nie? No świecą, świecą. A, wymieniłem je na stare, wiecie? Na te stare je wymieniłem, ponieważ tamte już nie świeciły. Zamontowałem stare i stare świecą idealnie. Jak długo, nie wiem. Na razie świecą.
A, jak tam oponki, oponki dobrze. Do celu 80 km normalnie, czy tam 90. Normalnie na 9:30 termin, ale ja spróbuję jechać szybciej. Może szybciej zrzucę, wiecie jak jest, nie? Która lampa dalej nie świeci i już świecić chyba nie będzie. No ale prędzej czy później ją naprawimy. Ludzie, patrzcie, jaki dojazd. Budują nowe industrialkę, jakąś firmę. I to nie małą wam powiem, nie małą. Ale tam chyba gdzieś góra, że nie idzie szybko pojechać tutaj. Oj, nie idzie, nie idzie. Kocioł jak cholera. Aj, dobra. Trzeba wykonać telefon chyba do przyjaciela. Mamy to, mówiłem wam, nie mówiłem wam, kurde, żebym ja tutaj zaraz gdzieś nie zahaczył. Ale co jest najlepsze? Jedziemy na pusto z powrotem. <laughs> 600 km na załadunek mamy na jutro rano. Bomba. Dobra, ja wpisuję adres i lecimy z tym koksem. Patrzcie, kto jedzie, zapuszkowany. Kurde, kto by pomyślał, że będę go kiedyś mijał. A raczej on mnie. Pięknie, pięknie. Zobaczymy, czy na radiu gada. Siemanko, zapuszkowany.
Siemanko, siemanko.
A i odpowiedział. Pięknie, pięknie. Jest moc. No i siemanko. Jestem. Kurczę, trzeba pozamiatać trochę. Wiesz jak jest, nie? Naczepa czysta to podstawa. No jest tak, że okazało się, że załadunek jest na 13, a im się pomyliło. Myśleli, że na rano i dlatego puścili mnie na pusto, z czego się bardzo, bardzo cieszę, nie? Ale jest druga strona tego medalu na weekend do domu, a ja potrzebuję weekendu teraz, wiecie? Na weekend do domu zrzucamy to i jedziemy po śrubki. Po co mielibyśmy innego jechać? No niestety, taka robota i ze śrubkami w sobotę do domu. Wiesz jak jest.
Ej! Człowiek się tylko niepotrzebnie denerwuje, bo i tak na to wszystko wpływu nie mamy. Tak więc ja zamiatam dalej. Idę trasę sobie podglądnąć i widzimy się jutro. Ruszamy, ludziska. Ruszamy. Trochę za szybko, ale ja nie chcę jechać i tak do 12 w nocy nie będę jechał, tak więc czas powinien mi starczyć. Bez problemu mi się wydaje. Koła się toczą, znaczy nie zamarzły. Teraz to zobaczymy. Toczą się, dobra. Jedziemy z tematem. Pięknie słońce świeci, co? A co to oznacza? Mróz, minus 10. Gruba akcja, ale ja wolę mróz minus 10 i słońce, jak minus 1 albo plus 1 i śnieg. Wiesz jak jest. No, człowiek zacznie załadunek, to się rozruszy. Nie wiem, czy wam mówiłem, na miejscu jest tankpol. Tam się zalejemy do pełna i powinno być cacane, nie? Powinno być ok. Ale na razie lecimy, nie śpimy i dajemy rady. Kurczę, nie chce mi się, bo późno załadunek. Najgorsze jest to, że kran przyjedzie dopiero na 12, my będziemy na 10. Mam cichą nadzieję, że może się uda, wiesz, coś poogarniać, już się przygotować do akcji. Ej, zatankowany. Kurde, jaja się stały jak berety, nie? Ponieważ pistolet nie odbił AdBlue. Kurde, trochę się rozlewało, ale posypałem tam. Zamieść nie mam czym. Ale tylko AdBlue, to tam nie ma problemu, mi się wydaje. No ale Ale no szkoda. Kurde, co ja teraz zrobiłem? Dobra. Jedziemy tam pod tą jedynkę teraz. Kurde, źle usunąłem. Gdzieś to tu ma być. W prawo. EMS nie. W prawo i jeszcze raz. Zaraz w prawo. Nic. Jedziemy ogarniać. Widzisz, tu kran jest rozstawiony i tu maszynę następną wyciągają. A my jedziemy do celu, ale powiem wam, że niezła lipa. Niezła lipa, bo ach, bo nie wszystko poszło tak, jak chciałem, żeby poszło. Ale za to poszło co innego. Jesteśmy niżsi. Mieścimy się normalnie pod plandeką, tak więc nie muszę jechać po zezwoleniu. Trasa w sumie niedużo mniej. Ile jest? 610. Ja bym chciał ujechać, ja wiem, z 500 dzisiaj. Zobaczymy, no zobaczymy, co nam czas pokaże. Patrzcie, jaki zachód słońca. Oj, oj, oj. Lubię tą trasę tutaj. To jest trójka między 81 a piątką. Ten odcinek. Pięknie. Jest moc. Niech moc będzie z wami. Co wam powiem, to wam powiem. Ale dojechaliśmy na miejsce. O, jak sympatycznie, powiem wam. Na szczęście wjazd był otwarty, bo na drodze byłaby lipa. Byłaby lipa i to ciężka. Po co tyle płaczu było i hałasu? No pytam się, po nic. Skoro stoimy, auto uwalone, a nie ma czasu umyć. Oj, powiem wam, że jechało się bosko. Mały jeden koreczek, ale takie rzeczy to się nawet nie pamięta. Pięknie stoję. Mi się wydaje, że tam będzie jutro zrzucane. A tymczasem borem lasem jest 11 w nocy. Mi się wgrywa filmik na YouTube'a. A ja się z wami żegnam i do jutra.
Dzień dobry. Czy się witałem, czy nie witałem, nie wiem. Rozładowany, powiem wam, że też się zeszło. Zeszło się bardzo długo. Nie dość, że mnie zaparkowali, tak jak tu tego gościa, który też maszynę przywiózł. Nie mogłem wyjechać, to jeszcze zeszło mi się na rozładunku, zeszło mi się. Powiem wam tyle. Najważniejsze, że wyjeżdżamy. Najważniejsze, że wyjeżdżamy. Jedziemy na załadunek i później do domu. Oj, ludziska, ludziska. Jedziemy do domu. O. Jedziemy do domu. Jest druga. Czyli w domu będę. Zobaczymy. Jeszcze koło szósta. Szósta będę na tym. Na parkingu. Mi się wydaje, tak więc. Tak czy nie? O no, 300, niecałe 300 kilometrów. Tak więc. Oj, pomału, pomału, dobrze jest. Gdzie tu teraz? Oj, do domu. W lewo. Dobra, ja lecę i słyszymy się w domu chyba już. Znaczy na zakończeniu tego tygodnia. Oj, stoi kamion. Kurczę blade. Nie widzisz. Nie musisz widzieć. Ważne, że ja widzę. Żarty żartami. Jestem w domu, tak jak mówiłem, co 20 minut. 15 spacerkiem. No i gitara. Stoi teraz, też nie widzisz. I gitara. Rano wcześnie ruszamy w poniedziałek, bo ładujemy 24 tony do Dresden. Tak więc, jak mówię, robota dobrze zaplanowana. Czekaj, może uda się. Kurczę, że tu nie idzie. Patrz. Czy nie idzie? Nie idzie włączyć. Tak więc ja w tej ciemności się z wami żegnam. Życzę wam miłego, spokojnego weekendu. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, dzieci i radości. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym tygodniu. Cześć.